Dwa najbardziej szczegółowe pytania w historii matury z języka polskiego. Czerwiec zeszłego roku i pytania o Mincla, Kaca i Stawską z Lalki. To są ciekawe pytania, bo te postaci są bardzo ważne i o nich wiemy, ale w porównaniu do innych lektur nie ma aż takich szczegółowych pytań na tej maturze. Pytanie może nie jest, pamiętajcie, skomplikowane, ale dość podchwytliwe. No i najnowszy arkusz diagnostyczny z grudnia. Trzeba było wykazać, że działania prezesowej Zasławskiej były zgodne z założeniem pracy organicznej. I tu znowu mamy ten sam przypadek, że Zasławska no niekoniecznie jest główną postacią utworu, a jednak trzeba przywołać jakieś konkretne fakty. Czy to oznacza, że trzeba wkuwać takie detale jak rozmiar rękawiczki Izabeli Łęckiej albo ile trwało wesele w Chłopach? No nie, to nie ma sensu. Trzeba za to gruntownie odświeżyć wiedzę ze wszystkich lektur obowiązkowych. Pomoże Ci w tym moje omówienie pytań jawnych na maturę ustną. Mam też opracowania tych lektur w swoim sklepie, a nawet znajdziecie w serii Nauka z audiobooka fragmenty lektury z ich omówieniem. <laughs> Naprawdę mam bardzo dużo materiałów, które mogą Wam w tym pomóc. A przede wszystkim teraz zapraszam Was we wtorek dwudziestego piątego lutego o dwudziestej na live, w którym pokażę top pięć lektur obowiązkowych na maturę. Zapiszcie daty w kalendarzu i zaobserwujcie Babę od Polskiego po więcej treści do matury.